To dla mnie?
Ciężko mi było, wiesz, z rękami zajętymi wody się napić. O.
Jest nagranie, czy co?
Co?
Ja nie rozumiem, dlaczego to. Potrzymać tylko, czy co?
Nie no. Wody się musiałem napić.
A,
I kwiaty ci daję. Trzymaj się, miłego. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
О, дякую. Це мені? Не мені? Мені? Чекай секунду.
O!
Що? Тоді я не знаю, де я.
O, okej.
<laughs> Так, ну тоді я не знаю, де я. Що? Тримай?
Nie, dla ciebie.
А, дякую.
Mantrę. Kiedy byłem małym chłopcem. Ale już. <laughs>
No, thank you. Добрий день. Це любить нічого? Це ті нічого?
Ja nie znam. O, papieroski się pali, o osiemnaście jest? <clears throat> Ludzie kwiatów nie chcą. Proszę.
Nie, dziękuję.
Kwiaty kupiłem! A ty? O, to też dobra, będzie jakaś szła z facetem, to też tak można zagadać.
Мы так и потерялись, мы искали одного. Говорим, мы тут стоим, он говорит, а нам туда нельзя заезжать.
O. Ja nie понимаю. <laughs> Nie понимаю. Oj, nóżki.
No tenía derecho a...
Co właśnie? Co właśnie? <laughs> Influencerki, bo one mają dużo cashu podobno. Robią story w restauracji i obiad za darmo. O, i taka dziewucha to dobra. Bo inne to tylko by cyckać chciały. Chodź, nie nagrywaj.
No chyba obszczekała. Dziękuję.
No ale sztywna. No chodź, idziemy dalej. No co ty jak...
Okej.
O, widzisz?
Dobra, dziękuję bardzo.
A z babcią sobie zrobi zdjęcie?
A pewnie, z taką seksiastą babcią to czemu nie? O. Z taką laseczką, a byleby emerytka była wysoka.
No.
O.
Dzięki.
No ale wszystkie, no mama i.
Co? Mama?
Babcia to chociaż doświadczona, wie jak chwycić i tak dalej.
No nie, nie będę się pitolić.
Mama i.
O właśnie.
Będę próbować.
Chodź, o mamu, mamusia też dobra.
Uśmiech, pani Edyto.
Cheese. No.
Edytka, o, jest seksowna kobieta, Edytka.
Miłości.
To, to, to imię to... Mm.
Będę ostrożnie. To ja mówię ostrożnie.
A jak tam filmiki?
No właśnie dzisiaj nagrywamy.
Tak?
Jesteśmy w próbie nagrywań.
A to i my do tego nagrywania?
Nie, nie, nie.
No.
Dzisiaj co...
No nie, bo my taki kawał drogi przyjechały jeszcze się aż Dolnośląskie,
A skąd? O.
Yy, Góry Stołowe, Szczeliniec Wielki.
Radków, tam Kudowa, Góry Stołowe.
No, za dwa tygodnie będę w Górach Stołowych.
O!
Bo chcę tą skalną czaszkę zobaczyć, kaplicę czaszek
No.
No.
i myślę jeszcze do Adrspach podjechać na jeden dzień.
O, pięknie, pięknie.
No mam tam, mam...
Wyście nie byli nigdy tam w tym yy, mieście skalnym?
Dolny Śląsk to ja kocham. A czyli tak w mieście skalne nie byłem. Byłem tylko w tej...
Ale pamiętajcie, że jak będziecie chcieli tam wejść na szyniec bilety,
Yy...
To wcześniej, wcześniej trzeba tam, y,
nie?
Wiecie, co się teraz dzieje?
wcześniej zarezerwować, tam jest masę ludzi.
Tam czterysta, po czterysta osób tylko jest wpuszczane.
No,
No, bilety wcześniej musicie
Zrobili ograniczenia.
przez internet.
zarezerwować sobie, no.
Dlaczego?
No bo w
No, masę ludzi.
Masę.
zeszłego roku była masakra.
No.
Szczelin jest wielki, no to fajne widoki są z tego.
Pięknie, tam jest pięknie.
Przepięknie.
Kurczę, nie wiedziałem, że takie ten, cyrki są.
Jaki będziecie robić przypał?
No.
Bo ja bym chciała to zobaczyć.
Taki, taki zrobili
A no.
Przyjdziesz do, przyjdziesz do sklepu do Dino, ja tam będę.
Ale nie
O.
Bratkowie.
tutaj!
Bratkowie, no jak będzie w górach.
Bratkowie.
Jak będzie w górach, tak,
Bratków?
Radków.
O, to...
Bratkowie. Do Dino na zakupy i zapytasz się, gdzie jest Edyta.
Bratków.
I dziewczyny będą sikały.
O, powiem.
Wszyscy Radków wie.
No to ja przyjdę, mówię, gdzie moja Edytka?
O, jestem!
O!
Ja powiem tak, w ten weekend, dziesiąty, jedenasty mieliśmy taki gorący romans. dziesięć razy pani to zrobiliśmy. I to jednej nocy.
O, nie uwierzą dziewczyny.
No ja to pójdę po Gradków.
Ja już widzę. Ty dałaś radę?
Nie uwierzą.
A to od razu czuć, że jak ktoś jest przyjezdny, bo te warszawiaki to takie...
Tak?
No to ja, ja jak myśmy tu jechały, ja mówię, tylko dziewczyny, uważajcie z żartami, bo warszawiacy są strasznie
Ojejku.
Myśmy sobie teraz z murzynkami zrobiłyśmy zdjęcie.
bufowaci.
Bardzo sympatyczne.
No, jedna pani doktor się uczy, druga finanse z
Doktor?
O.
Haiti.
Można, można.
No.
A pan z Warszawy, tak?
Nie, nie obrażaj, dobra.
<laughs> Dobre, dobre.
Z, z Łódzkiego, z Łódzkiego, ale nie z Łodzi, nie złodziej, nie złodziej, ale z Łódzkiego.
Gościu, skąd jesteś? Łódzkiego.
Mieszkałem w Warszawie trzy lata, ale
A to ten przypał z tymi kwiatkami, tak? Zrobię dobrze.
nie no, z, kwiat, z kwiatami będę robił tak, bo but mi się rozwiązał, to będę dawał kwiaty kobiecie, a ona będzie trzymała.
Aha, żeby zawiązać.
Ja zawiążę buta, tak.
Ale co, buta? Kwiat.
No kwiatki będzie trzymała.
Aha.
Ja zawiążę buta, wstanę, ona będzie mi chciała je oddać.
Mhm. Aha.
A ja powiem, nie, no to dla ciebie przecież było.
Aha.
W takiej zasadzie.
Fajnie.
Aha.
No co trzeba coś
Fajnie, że
No te filmiki, filmiki
robić, bo babcia będzie mnie oglądać teraz.
No,
zajebiste są.
Laj...
w ogóle włączę, będę spać.
O, lajki na Facebooku będą zostawiane.
No, oczywiście,
I
Nie, najlepsze to ja pamiętam, to oglądałam to z tą łopatą, jak, jak pan odśnieżał to, nie?
oczywiście.
To było, nie wiem, na, no, już latem to było, nie? Czy na wiosnę.
no latem.
No. A co pan robi? Odśnieżam sobie. <laughs>
A w tym roku jadę właśnie w góry pochodzić w zimowych ciuchach latem.
No to tam przecież tam jest ciepło. Znów nie brać sobie takich zimowych rzeczy.
No.
Nie no, ja robię normalnie zimową kurtkę, zabieram czapkę zimową, szalik, buty zimowe, spodnie długie, kaleson.
I ja ja robię.
Nie no, powiem ludziom, że w górach jestem, no to tu zimno jest, to jestem na zimowo ubrany.
U nas jest ciepło.
A no tak. No ja ci powiem, na Szczelińcu w
Chociaż tam w tych takich, tam gdzie są te
Jeszcze
tych
jeszcze,
śnieg, tak.
wąwozach śnieg leży.
no.
Przecież.
O, to akurat może bałwana się ulepi.
No. No z tym bałwanem to trochę nie bardzo.
Tam między szczelinami gdzieś tam jeszcze, no.
Ale jest, jest, w wąwozach jest jeszcze śnieg.
Czyli na tą skalną czaszkę też będzie problem, żeby wejść.
Nie, tam nie, nie,
Tam
Tam nie, tam nie,
nie.
raczej nie, ale, ale Szczeliniec strasznie w tej
tam nie.
Szczeliniec tak.
chwili rygorystycznie podeszli, bo zeszłego roku mieli dwa miliony ludzi, czy ile?
No już mieli tak, no.
Było, było
Jakoś tak.
W ogóle parkować nie było gdzie, jechać nie było samochodem.
masę. Myśmy nawet tak, myśmy nawet nie mieli gdzie tam zaparkować, nie?
To powinni się cieszyć, że mają dużo turystów.
Tak, ale jest bałagan straszny, oni, oni sobie tam nie dają rady, nie ma parkingów, ludzie wjeżdżali na prywatne posesje.
Nawet my, y,
No to ci ludzie, którzy mają prywatne posesje, to mogli zarabiać dziesięć złotych za cały dzień.
nawet my gmina raz mogliśmy też sobie.
Nie każdy chce, nie?
A nie każdy mówi, a dziesięć złotych, a jakby tak wpuścił dziesięć osób, to już ma stówę.
Każdy woli. A to ho, stuwa.
O, to nagry...
Oczywiście.
Adam, Adam, nagrywaj tą dziewczynę gdzieś z telefonem.
Що? Що робити? Це що? Ще раз, це що? Мені не треба. Дякую. Dziękuję. <laughs> Dziękuję. Це якась акція чи що? Можете щось сказати?